Uczniowie klas mundurowych z musztrą i strzelnicami są za pan brat. W dobie społeczeństwa informatycznego muszą także nabyć wiedzę niezbędną do rozróżniania informacji prawdziwych od fałszywych. To ważne, bowiem technologie informatyczne wykorzystywane są prawie w każdej dziedzinie życia.
Fala informacji, która codziennie przelewa się obok naszych uszu i których jesteśmy odbiorcami, wymaga selekcjonowania tego, co jest prawdziwe, ponieważ to pozwala właściwie ocenić swoje środowisko, świat, osobistą sytuację.
Zajęcia, w których uczestniczą uczniowie klas mundurowych Michalickiego Zespołu Szkół w Miejscu Piastowym, mają budować w nich odporność na dezinformację. Polega to na wyuczeniu krytycznego myślenia i kierowania się zdrowym rozsądkiem.
Uważam, że kluczowym jest pokazanie przykładów, case'ów, które w ostatnim czasie, szczególnie w przypadku agresji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, są w naszej przestrzeni utrwalane. Są to fake newsy, manipulacje, dezinformacyjne działania, które jesteśmy w stanie tym młodym ludziom zobrazować.
Wykładowcy Akademickiego Centrum Komunikacji Strategicznej uczulali młodzież na konieczność sprawdzania źródła informacji i sytuacje, w których przekaz najczęściej jest manipulacją.
Kiedy jest bardzo emocjonalny, kiedy mówi o rzeczach dla nas ważnych, a tym samym, tak jak wspominam, wzbudzającym emocje, na przykład o naszej tożsamości, o religii, o polityce. To są wszystko elementy bardzo wrażliwe i bardzo często te fake newsy, ten przekaz dezinformacyjny bazuje właśnie na tych newralgicznych elementach.
Jedną z ważnych cech budowania odporności na dezinformację jest wystrzeganie się rozpowszechniania treści, co do których mamy jakiekolwiek podejrzenia.